Witam Was w Inside Crypto, gdzie okiem hedge fundu pokazuję Wam, jak się nie wyrzucić z pozycji, a może nawet jak zarobić na tym, że duże ryby próbują manipulować rynkiem. Bitcoin, podsumowanie zeszłego tygodnia. Macie zaznaczone wsparcie i opór, o których mówiłem tydzień temu. No chyba nie wymaga to komentarza. Zadziałało idealnie. Wsparcie zwłaszcza, nie no, opór też, tak, nic dodać, nic ująć, piękne momenty na wchodzenie, wychodzenie, nie ma co tutaj komentować, zobaczcie, jak to się wszystko ładnie zrealizowało i też mówiłem Wam, że te dziewięćdziesiąt cztery tysiące to jest prawie pewne, że to ta ilość likwidacji, którą tutaj było, po prostu nie da się tego zignorować, a tak samo w dół nie dało się tego zignorować, to po prostu zbyt duże pieniądze leżały na stole, żeby któryś gruby y, rybak <laughs> się po nie nie schylił. A co do przodu? Uuu, zobaczcie, osiemdziesiąt dziewięć tysięcy na Bitcoinie, ogromna ilość likwidacji, no ale też ściana popytowa ogromna i oj, nie wiem, czy rynek tam jeszcze da radę zejść. osiemdziesiąt dziewięć, jakby zszedł, to brałbym jak w ciemno, w ciemno, bo przypominam, moje podejście jest takie, że nie wierzcie w farmazony o tym, że teraz krypto się oderwało od rynków tradycyjnych i że tam jest jakaś faza rynku inna, teraz spadki, trend spadkowy, ten cały to jest, włóżcie to między bajki, rynek krypto nie urwie się od rynków tradycyjnych, to teraz się boleśnie, albo nie boleśnie, wręcz radośnie powiedziałbym, wszyscy o tym przekonamy. Jeśli będą rosły indeksy, krypto będzie szło do góry. Nie ma absolutnie żadnej możliwości, żeby indeksy Nasdaq zwłaszcza szedł do góry, a żeby krypto spadało. Co najwyżej może gdzieś stać w miejscu albo dreptać powoli do góry. Nie oderwie to się. To może być co, co najwyżej underperforming taki robić i będzie taki ukryty trend spadkowy na tym Bitcoinie i na krypto. Ukryty w sensie, że no on będzie tak nie nadążał za, za, za rynkiem tradycyjnym. W to jestem w stanie uwierzyć, ale w to, że to się rozjedzie, będziemy mieli spadki, a na indeksach wzrosty. Absolutnie nie ma takiej możliwości. Za bardzo już jest to system naczyń powiązanych, za bardzo krypto się już zrosło z podażą pieniądza na świecie i po prostu tak nie będzie. Hmm, chyba że indeksy się odwrócą, ale to jeśli już to w przyszłym roku, na pewno w Inside Solution One będę Was update'ować i w Inside Crypto też pewnie nie omieszkam o tym powiedzieć. Także jeśli by rynek zszedł do tych osiemdziesięciu dziewięciu, to brać w ciemno, no a pozostałe poziomy mało tych likwidacji, więc nie ma o czym tutaj mówić.
A Ethereum też wsparcia świetnie zadziałały, cała ta masa likwidacji wyczyszczona pięknie. Też Wam mówiłem, że no to, to, to aż się prosiło, żeby jeden i drugi poziom wyczyścić i tak rynek się zachował, wyczyścił i wszystkie te likwidacje z jednej strony i z drugiej strony, no wszystko zgodnie z planem. I też, tak jak Wam mówiłem, ponieważ rynek jest moim zdaniem przechylony póki co w górę, w sensie prawdopodobieństwo wzrostów są większe niż spadków, no to dlatego dużo łatwiej jest rozjeżdżać te, te, te opory. A co do przodu? trzy tysiące sześćdziesiąt, trzy tysiące dziewięćdziesiąt. Ogromna ilość likwidacji. To per analogia do poziomu osiemdziesiąt dziewięć tysięcy na Bitcoinie. No to już jest troszeczkę więcej tego, no ale na trzy tysiące trzysta też jest sporo. No i co bym, co, co bym prognozował? No trzy tysiące trzysta to już jest jakiś pewnik, że to zostanie rozjechane i jest i trend wzrostowy, i, i o, e, końcówka roku, wzrosty na indeksach, tak jakby to absolutnie nie, nie ma innej możliwości, żeby ktoś się nie pokusił, żeby rozjechać ten poziom. No czy to zejdzie do trzy sześćdziesiąt, trzy tysiące sześćdziesiąt? Jeśli by zeszło, brać w ciemno, pełnymi garściami ładować te etery tam, bo, no bo to, to będzie po prostu zwyczajnie w świecie okazja. Czy tam dojdziemy? Też ta ściana popytowa spora. No to już program jest tylko raz w tygodniu, więc to już trzeba na bieżąco śledzić, jak ta ściana popytowa sobie się kształtuje w stosunku do, w stosunku do ilości likwidacji. Bardzo interesujące, tak? trzy tysiące trzysta cztery myślę, że to jest prawie pewniks, a czy zejdziemy na trzy tysiące sześćdziesiąt, trzy tysiące dziewięćdziesiąt? Nie wiem, ale jeśli zejdziemy, to brać w ciemno. No i skorzystając z okazji, troszeczkę się pochwalimy z kolei naszym projektem brightpool kropka finance, jakbyście chcieli sprawdzić, bo projekt jest nadal jeszcze na zaproszenie tylko bricks kropka finance, jak sobie wejdziecie, to on przekieruje przez specjalne zaproszenie, bo na, przez główną stronę tam nie wejdziecie, dla Was specjalnie utworzyłem takie przekierowanie. No i mogę się pochwalić, że już prawie sześćdziesiąt pięć milionów dolarów obrotów od startu, od tam nieco ponad roku. I w Treasury projekt zarobił już ponad czterdzieści cztery tysiące dolarów, a to tak spojrzeliśmy ostatnio, tak wycena naszego tokena, którym giełda płaci za składanie zleceń, także też całkiem myślę w porządku to wygląda. To jest z CoinMarketCapa wykres.
A, a to jak wygląda w środku system, jak ktoś dawno nie był, no to tu tak wygląda panel do składania zleceń, kupno, sprzedaż, tutaj wysokość nagród w zależności od ceny, po jakiej ustawiamy zlecenie, tak? To bo system płaci za to, że składacie zlecenie oczekujące. Na przykład teraz, jeśli bym postawił kupno, a nawet tutaj jest przykład, tak? Chcę sobie kupić zero przecinek jeden Ethera za trzy tysiące dwieście czterdzieści pięć przecinek siedemdziesiąt sześć i ustawię takie zlecenie oczekujące, czyli to jest, to jest w środku spreadu, to jest takie, no, no ale na jeden dzień, no to dostaniemy za to jedenaście przecinek dziewięćdziesiąt dwa Bricksa. Bricks jest warty te dziewięć centów, to się przekłada na A P R sto sześćdziesiąt cztery procent. Póki ta krzywa halvingowa jest mocno spadkowa, czyli czym dalej, czym więcej Bricksów jest wymintowanych, tym ich coraz mniej będziemy płacić za te zlecenia. No i docelowo Bricks powinien być zalistowany na jakiejś giełdzie, to celujemy przynajmniej w jednego dolara, także jeszcze z dziewięciu centów na dolara jeszcze kawałek drogi i jeszcze sporo bricksów do wy-, wykopania, a jeśli ktoś nie chce mm, składać zleceń oczekujących, może sobie też stejkować dolary albo etery na tydzień albo na miesiąc i też kopać za to bricksy przy trochę innym A P R-ze. No i tutaj jest wyjaśnienie, tam dostajemy za, za stejkowanie bricksy z góry i mamy wtedy je zamrożone na określony czas. Różnica między zwykłym stakingiem a naszym jest taki, że my nie, nie wiemy, u nas jeśli stejkujecie dolary albo etery, to nie wiecie, co dostaniecie z powrotem. System sam podejmuje taką decyzję. Jeśli dostaniecie w czym innym niż stejkowaliście, to dostaniecie bonus pięć procent więcej niż zastejkowaliście. I tymczasem to wszystko. Zapraszam serdecznie za tydzień na kolejny odcinek Inside Crypto.